No to było naprawdę niesamowite zwycięstwo od całego Rogue, ta gra drużynowa, zrozumienie tego, w jaki sposób grać swoją kompozycją i niesamowity Maokai, ale też niesamowita Nami od Trymbiego, z którym będziemy mieli teraz okazję przez chwilę pogadać. Halo, halo Trymbi, słyszymy się?
O. Hejka, hejka, sorry, rozmawiałem tam trochę z produkcją, ale miło mi, miło mi, hejka.
Spoko.
Jak się oglądało?
Super się grę oglądało, mnóstwo emocji, wielkie gratulacje przede wszystkim za zwycięstwo i powiedz mi, odpowiedz mi na to stałe pytanie, to, które zawsze jest pierwsze, jak się czujesz po tym spotkaniu?
Dzięki. A nie no, szczerze super. Trochę się nie spodziewałem się, że będzie tak ciężko, że tak ujmę, ale w końcu jestem na Worldsach, więc nie przesadzajmy. Pasuje, żeby się troszkę napocić podczas gry i no jednak coś tam pograć, ale naprawdę uważam, że DRX zagrał bardzo dobrze. Wydaje mi się, że ich botlane grał naprawdę niesamowicie i robili rzeczy, które no takiej presji na stage'u, no od czwartego seedu z LCK, no nie spodziewałem się i mimo tego, że gram na Defta i Beryla, którzy są no insane, to było ciężko i jestem mega zadowolony z tego, że udało nam się to wygrać i udało nam się to wygrać. Wydaje mi się, że w dobrym stylu w niektórych fightach. Wydaje mi się, że były problemy, ale cieszę się, że byliśmy w stanie wykaraskać się z tych sytuacji, kłopotów i wygraliśmy.
Trymbi, na pewno będziemy cię chcieli zapytać też trochę o wasze decyzje draftowe. Na pewno gorącym tematem był wasz Maokai na topie, ale ja z racji tego, że jesteś tutaj z nami, chciałbym zapytać o waszą dolną alejkę. Lucian Nami to nie jest najpopularniejszy bot na tych Worldsach, a jednak wybieracie ich dosyć wysoko. Powiedz mi, nie zdradzając oczywiście zbyt wiele z waszej strategii, co stało za tym wyborem?
A w sumie no tak patrząc draftowo, no stwierdziliśmy, że gramy, nie? W tamtym momencie, ale nie, tak całkiem szczerze, no to dostali dość mocno nerfy Lucian Nami, tak jak w tym patchu z Durability patchem i tak samo jak ostatnio, po tym jak zmienili Electrocuta na Nami, no te combo nie jest już tak annoying i tak oppressive, jak było wcześniej, już dużo łatwiej się na to gra, tak jak mogliście to zauważyć w sumie, bo te pierwsze levele nie były zbyt łatwe, szczerze, ale no nie wiem, no wydaje mi się, że ja mam dość dobre doświadczenie nad Nami, bo już tam, nawet na tamtych Worldsach wyciągnąłem bardzo dużo z tej postaci i przez cały rok teraz jak ludzie zaczęli to podbierać view i próbować tym grać, to ja zawsze byłem jakby krok do przodu i zawsze jakby wiedziałem, jak to dobrze rozgrywać i overall no, mam bardzo dużo doświadczenia teraz na tym. Tak samo comp, wydaje mi się, że super się czuje na Lucianie i no lubi sobie wejść do przodu, czasami wyjdzie, czasami nie, ale to wiesz, chociaż mam AD carry, który lubi wejść do przodu, więc to jest całkiem spoko. Nie ujmując nikomu, z kim grałem wcześniej, nie chodziło mi o to w żadnym wypadku.
Nie ujmując Hansami oczywiście.
Proszę, proszę ten, bo to Hans Sama też lubię wchodzić, więc nie przejmujmy się tym.
Tak. Trymbi, szybciutkie jeszcze pytanko o predykcję grupy C.
Jasne.
Czujesz, że wychodzicie, a jeżeli czujesz, że wychodzicie, to z jakiego miejsca? Jak trudna jest to grupa dla was?
A, Szczerze, wydaje mi się, że ta grupa jest ciężka. Wydaje mi się, że ta grupa będzie ciężka i te gry naprawdę, no mam nadzieję, że dla mnie będą no nie emocjonujące, tylko że po prostu wygramy wszystkie gry, ale no nie będzie tak łatwo, nie będzie tak łatwo i wydaje mi się, że no chcę wygrać wszystko, tak, chcę wygrać Worldsy, koniec końców po to tu przyjechałem, tak to bym nie chciał w ogóle przyjeżdżać, ale overall wydaje mi się, że na ten moment tak wyjście z grupy, zobaczymy, jak pójdzie na Top Esports pierwsza gra, tak mi się wydaje, bo no to raczej byliby nasi główni rywale do wyjścia z grupy, ale nie ujmując DRX, nie ujmując GAM, wydaje mi się, że te obydwie formacje są na dość dobrym poziomie i te gry mogą być naprawdę, naprawdę równe, więc teraz tak chcę po prostu wyjść z grupy, nieważne z jakiej pozycji, najlepiej oczywiście byłaby pierwsza pozycja, ale wyjście z grupy jest takim minimum, które chciałbym sobie teraz założyć.
I my na pewno trzymać za to będziemy kciuki. Czas nas goni, więc musimy kończyć ten króciutki wywiad. Wielkie gratulacje raz jeszcze za to zwycięstwo i życzymy powodzenia, wyjścia z grupy, wygrania Worldsów. Trymbi. Trzymamy za ciebie wszyscy kciuki.
Dziękuję ślicznie, Polska górą, prawda?
Polska górą. Zdecydowanie, Adrian, dziękujemy Ci za tych kilka słów, którymi miałeś okazję podzielić się z nami na gorąco po tym spotkaniu przeciwko DRX.